Droga do statusu gwiazdy nie zawsze jest usłana różami. Wielu artystów zaczynało od prostych prac zarobkowych, zanim podbili światowe listy przebojów i największe areny koncertowe. Dziś przyjrzymy się 10 najciekawszym historiom. Nie uwierzysz, czym zajmowali się tacy ludzie jak Freddie Mercury czy Krzysztof Krawczyk. Zaczynamy.
1. Debbie Harry, Blondie. Znacie ją z takich hitów jak Call Me czy Heart of Glass. Wokalistka zespołu Blondie, Debbie Harry, największe sukcesy osiągnęła dopiero po 30. Urodzona w 1945 roku artystka pod koniec lat 60. zamieszkała w Nowym Jorku, gdzie początkowo pracowała jako sekretarka w BBC Radio. Następnie była kelnerką w klubie nocnym, później także tancerką go-go. W końcu zrobiła też krótką karierę jako króliczek Playboya. Trzeba przyznać, że swój naturalny wdzięk potrafiła później wykorzystać na scenie. 2. Krzysztof Krawczyk. Nazywany przez wielu polskim Elvisem, Krzysztof Krawczyk to jeden z najbardziej rozpoznawalnych polskich barytonów. W roku 63, gdy miał zaledwie 17 lat, założył zespół Trubadurzy, z którym występował przez dekadę. Aż do śmierci w 2021 roku Krzysztof Krawczyk cieszył się udaną karierą solową. Zanim jednak osiągnął sukces, musiał pogodzić się z poważną stratą. W 1964 roku zmarł jego ojciec, a młody Krawczyk stał się jedynym żywicielem rodziny. Pracował wtedy jako goniec, czyli chłopiec na posyłki. 3. Freddie Mercury, Queen. Było lato 69 roku, przez kraje zachodu przetaczała się rewolucja seksualna, hipisi byli w natarciu, a muzyka ewoluowała w kierunku hard rocka. Tymczasem w londyńskim Kensington Market budkę z używanymi ubraniami i własnymi obrazami otworzył 23-letni Farrokh Bulsara. Tak w rzeczywistości nazywał się Freddie Mercury. Co ciekawe, w sprzedaży pomagał mu Roger Taylor, z którym już po roku współtworzyli zespół Queen. 4. Michał Wiśniewski. Ich troje. Michał Wiśniewski nie jest znany z bycia stałym w uczuciach. Podobnie było z podejmowanymi przez niego zajęciami zarobkowymi. Pracował jako monter wysokościowy, sprzedawca konfekcji męskiej, roznosił ulotki i gazety. Następnie zatrudnił się w łódzkiej hurtowni cebuli, próbował wprowadzić na polski rynek plastikowe karty rabatowe, a także prowadził biuro tłumaczeń z niemieckiego. W 1994 roku poznał Jacka Łągwę, ale zanim jednak założyli ich troje, prowadzili pierwszy w Polsce klub karaoke. Imponujące CV, prawda? 5. Elvis Presley.
Skoro wcześniej była mowa o polskim Elvisie, to sprawdźmy, czym zajmował się prawdziwy Presley, zanim został królem rock and rolla. W wieku 18 lat Elvis Presley zapisał się na wieczorowe kursy kształcące w zawodzie elektryka. Porzucił jednak tę ścieżkę kariery, ponieważ dostał pracę w roli kierowcy ciężarówki. Na szczęście kilka lat wcześniej zaczął grać na gitarze i już w 1953 roku nagrał na taśmie swoje pierwsze piosenki. Ile straciłby świat, gdyby Elvis zdecydował się naprawiać ludziom prąd w gniazdkach? 6. Doda. Dorota Rabczewska, znana pod pseudonimem artystycznym Doda, to jedna z najbardziej wyrazistych osobistości na polskiej scenie muzycznej. Urodzona w 1984 roku artystka miała spore szanse na udaną karierę sportową, do której namawiał ją ojciec Paweł. Sam był sztangistą, a nastoletnia Dorota przejawiała talenty lekkoatletyczne. W 1997 roku zdobyła nawet kilka medali. W międzyczasie zaczęła naukę śpiewania pod okiem Elżbiety Zapendowskiej, a następnie dołączyła do teatru Bufo, co przerwało jej karierę lekkoatletki. 7. Jay-z. Zanim podbił listy przebojów jako Jay-z, Sean Corey Carter nie miał łatwego życia w Nowym Jorku. Rzucił szkołę średnią, a następnie zajmował się sprzedażą narkotyków na nowojorskich ulicach. Z jego wywiadów i tekstów piosenek wynika, że handlował naprawdę mocnym towarem. W tym okresie 3 razy został postrzelony, a jego kolega po fachu trafił za kratki. Swoje doświadczenia Jay-z często opisuje w tekstach utworów. 8. Katarzyna Nosowska. Hey. Wokalistka zespołu Hey również może pochwalić się całkiem sporym doświadczeniem zawodowym. Zanim trafiła na scenę, Kasia Nosowska parała się różnymi zajęciami. Przez jakiś czas pracowała w państwowych przedsiębiorstwach odzieżowych. Jeździła też na saksy, a więc do Niemieckiej Republiki Demokratycznej, żeby zbierać owoce. Ma też doświadczenie w pracy na poczcie. Prawdziwa kobieta pracująca. 9. Rod Stewart. Rod Stewart znany jest ze swoich romantycznych piosenek o miłości, choć jego doświadczenie zawodowe pasuje do nieco innego, mroczniejszej stylistyki. Okazuje się bowiem, że były wokalista zespołu Faces dorabiał sobie na cmentarzu Highgate Cemetery w Londynie. Nie kopał grobów, ale oznaczał działki. Następnie pracował też w zakładzie pogrzebowym w North Finchley. Kto by się spodziewał? 10. Justyna Steczkowska. Kariera artystyczna Justyny Steczkowskiej rozpoczęła się w 1994 roku, kiedy brawurowo zaśpiewała w programie Szansa na sukces piosenkę A Boskie Buenos z repertuaru grupy Maanam.
Zanim jednak w wieku 22 lat wystąpiła w TVP, Justyna dorabiała sobie, sprzedając własnoręcznie malowane guziki. Co więcej, śpiewała też na imprezach okolicznościowych. Od śpiewania do kotleta do jednej z najbardziej znanych polskich piosenkarek. Która młoda artystka nie marzy o takiej karierze?
Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli chcielibyście usłyszeć następną część, to mogę ją przygotować. Dajcie znać w komentarzach. Dobrego tygodnia. Na razie. Elo.